Cześć, z tej strony Przemo Pasjonat z gołym korzeniem. No. Teraz palikujemy. No kochani, jestem już po nagranym odcinku sadzenia drzewek. Oto mój operator.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Po raz już który? Czy pierwszy raz występuję? Nie, drugi raz, bo już kolejny vlog.
Drugi. No.
Dzisiaj co? Dzisiaj był odcinek nagrany i ja będę zajmował się ciachaniem.
Ciachanie, pomaga mi ciachać.
No. I co?
No. Drzewka posadzone. No to co? Ciachaj.
No.
A ja idę tujkę przesadzać. O tą. O tą tujkę będę przesadzał. O. Przesadzone. Tujka przesadzona. Zaraz będzie grillowanie. Ale najpierw trzeba jeszcze pociachać. Jeszcze wino. Ciachu, ciachu, ciachu.
I takie przyspieszone tempo, jak ciekawe.
I właśnie nie mogę ogarnąć tego na swoim programie. Jak próbuję to zrobić, to mi się ciemny ekran robi, nie wiem czemu. Jak już wiesz, ja tak myślę, że jak już wprawy nabędę, to jakiś inny program. Ogień! Co? Co tam mówisz? Ogień! Tak jest! Ogrzej się!
No właśnie, trzeba się ocieplić. Tylko żeby rękawic nie spalić, bo nie będę miał czym się chronić przed no, wszystkim w sumie.
BHP! Po prostu, żebyś nie miał brudnych rąk.
Tak.
No to panie hamburgerki będą!
Tylko panie, najpierw trzeba ten ogień zmniejszyć chyba, co nie?
Panie, sadzę drzewo.
Co?
Sadzę drzewo.
Jak ja ci posadzę, ty to lepiej tnij!
Kurwa.
Mówiłem, żeś to ciął?
A ty to? A, myślałem, że piwo!
To Pepsi Zero bez cukru. Ach, dobre. Aż mnie kopnęło.
W dupę?
Co mówisz?
W dupę?
Jaką dupę?
No w dupę ci kopnęło może, co?
Ty z Bereźniku, ja o żadnej dupie nic nie mówiłem. Kurde, sklerozę mam, gdzie ja te hamburgery położyłem? Schowałeś mi.
Nie.
Położyłem tam, gdzie ten nożyk wziąłem, czyli do kredensu.
Aha. To wszystkie od razu wyłóż.
Oła, oj.
O ile się zmieszczą.
Pożyjemy, zobaczymy.
A też się nagrywa, tak?
No pewnie, że się nagrywa.
A, żeby ci pamięci starczyło.
Duża pamięć.
Tak?
Dużo pamięta.
To bardzo dobrze.
Pamiętam, jak na tych urodzinach jednego na surowo zjadłem, pamiętasz?
No, pamiętam, pamiętam. Nie ma jakiejś tej lampki jeszcze nie masz? Lampki?
I mam baterię taką, co w Zofiówce wtedy miałem, nie?
No właśnie, bo by się jeszcze dało, bo wiesz, bo już mało co widać przez ten aparat.
No dobra.
Przynajmniej do filmu by się ten... I co, mieszczą się 4, 5? Chyba się zmieści, jak je odpowiednio rozstawisz. Bo tu by się jeszcze jebło jeden.
No.
To dawaj piąty.
Zaraz. O, jak ładnie pachnie, Fornal! Szkoda, że cię nie ma. Ty byś zjadł takiego nie... O, kurwa, znowu mnie tu, kurde. Zgrzeszyłem. Bazia mnie ukarała, że Fornala nie zaprosiłem.
No ale... Wiecie, za darmo nic nie ma, to jest jakby nagroda nagroda dla nas, że coś tutaj jest robione.
Tak.
No.
A Fornal ostatnio na mnie narzeka.
O kurwa. Kurwa, ten film będzie... To będzie brzmiało jak serio jakiś film wyjaśniający Fornala.
<laughs> Haha! No!
Najpiękniej.
Witam. Pierwszy dzień maja. Zaraz wstaję. Pogoda jeszcze jako taka trzyma się, ale wolałbym, żeby nie padało. I zbieram się na działkę na cały dzień. No, w końcu wyszedłem. Idę na działkę. Trzeba coś robić. O, patrzcie. A tutaj dziki ryły. Oj, idę na działkę. Powtarzam się, wiem. Idę na działkę. Po prostu idę na działkę. Dużo roboty mnie czeka. O ile deszcz mnie nie pogoni. Mam nadzieję, że mnie nie pogoni. Dobra, widzimy się na działce. Działa! Jedziemy! Jestem ciekaw, ile zrobię na tej działce. Odkąd babcia mi przepisała działkę, to ja robię i robię. Jak wcześniej wam mówiłem, jestem z zawodu ogrodnikiem i cieszę się bardzo, że chociaż mogę to, co zdobyłem w szkole i wszystkie swoje umiejętności mogę robić na działce. Dobry.
Dobry.
Co to jesteśmy na działce? Jak tam sytuacja na działce? O. Ani gałęzi. Bardzo dobrze. Dobrą robotę zrobiłem z Dawidem. O. Wszystko pociechane. Cieszy mnie bardzo. Drzewka posadzone cały czas są. Nikt nie ukradł. Dobra, idziemy sadzić, idziemy pracować. Dobry. No to mnie czeka roboty dzisiaj. Ale burdel. Ja nie mogę. No i dobrze. Niech se będzie. Teraz najważniejsze jest dla mnie teren działki ogarnąć, a nie jakimiś tam domkami się zajmować. A tu patrzcie, mój kolega Rysiek. Cześć, Rysiu. Właśnie tego motyla On jest tu od początku. Bo tutaj zimą była taka na suficie stara siatka wojskowa maskująca. I on tu dosłownie był, pod tą siatką. Ja go zdjąłem, bo szkoda mi było, żeby coś mu się stało. I go po prostu schowałem do szafy. Szpara była szpara, żeby w razie czego się ciepło zrobi, to żeby sobie wyszedł. No i przezimował i widać, że wylazł i jest tutaj cały czas. O! W końcu te badyle schowałem do worka. Dzięki, Dawid, żeś mi pomógł, bo inaczej nie wiem, co bym bez ciebie zrobił. Teraz się muszę przebrać i robić brudną robotę, czyli pogrzebać się w ziemi.
No i się rozpadało. To za bardzo. Bym ponagrywał więcej, co robię, ale no nie będę kamery zostawiał. I żeby deszcz na nią kapał. Już trochę rzeczy zrobiłem. Miałem się przebrać, ale się nie przebieram. Tylko buty zmienię. No i idę wykopywać to, co mi się nie podoba.
A jakoś mi się nie chciało tam coś nie siedzieć. Co my będziemy robić? Tak cały dzień będziemy siedzieć w domu?
Tak.
No, wtorek. Co zrobić miałam, to zrobiłam.
Ja też to, co miałem zrobić, to zrobiłem. Chciałem więcej, ale niestety mi nie wyszło. Niestety.
Deszcz mnie znowu.
Tak, deszcz. Flaczki, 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 moje ulubione. Właśnie po to poglądam. No i tak jakoś minęła ta... Pierwszy dzień maja minął. A jutro jadę do Niedrzwicy Kościelnej, do babci. I zobaczymy, jaka będzie pogoda. No niestety, 1 maj niestety to mi się bardzo nie uda. Choć co prawda zrobiłem na działce to, co chciałem. Także co, widzimy się jutro. Witam. Drugi dzień maja. Jak na razie pogoda jest ładna. A ja się szykuję i jadę do babci.
A ja w takich budkach ja nie mogę.
<laughs> Ale się rozpadało.
No.
Co za pogoda majowa. Już dojechałem na miejsce. Pogoda się niestety nie poprawiła. I to mnie wkurza. Że nie ma ciepłej pogody, ale w drugą stronę bynajmniej ładnie się zieleni. Cześć, Bobik!
Cześć, babciu!
Cześć, a ty co tam
A tak o, nagrywam sobie. O. Przestało na razie padać. O. A to co to tam? O, pociąg. Bobik. Łobuzie. Ty zbóju Mazeju, ty kurczę człońcu, ty. Kurde, szkoda, że tu jesteś zamknięty. Tak. Tak. Napiszcie mi w komentarzu, gdzie można kupić, no tanim kosztem jakieś takie siatki, ogrodzenia, żeby można było pieskowi porządny kojec zrobić. Będę bardzo wdzięczny za taką informację. No to jedziemy po wiejskie jaja. Teraz jedziemy?
No teraz jedziemy, no jedziemy.
Bo u nas jest Wielkanoc, trzeba jajka kupić. Hehe. Żartuję. Wielkanoc to chyba u tych prawosławnych teraz jest. O. Szachownicę kupiłem babci kilka lat temu na targach w Końskowoli.
Do sklepu jedziemy.
Jakiego sklepu?
Nie wiem, to wujek mu powie gdzie.
Do Małgośki. A jakiej Małgośki? Gdzie to jest?
Ale fajnie, zadowolony.
A w kościele. Nudna ta niedziela. Ale zapachy.
Ja już zjadłam.
To ja też chcę zjeść.
Oj, zaraz jadę do domu. Film montować, który żeście już obejrzeli. Niestety pogoda nudna. Wieje i nudy na pudy. Dobra, to cześć babciu.
Cześć, dzięki za odwiedziny. Za flaki.
<laughs> Cześć wujek. Cześć wujek.
Nie. Ale te gęste to lepsze, bo się lepiej najdziesz. No dobra. Cześć, Lucjan.
Co? Ale wichu! Jestem już w domu, dojechałem. Pogoda o wiele gorsza jak wczoraj. Wkurzyłem się na tą pogodę, ale no cóż zrobić. Jajka. Oj. No i wiecie co, chyba nie będę montował filmu. Normalnie nie chce mi się. Wcześniej się nudziłem, a teraz mi się nie chce. <laughs> YouTube sobie obejrzę. Chodź, chodź coś zobaczysz.
No.
No chodź, coś zobaczysz.
Boże, ile jajek.
Poznajesz?
Fornala.
Ale pomieszczenie.
W pokoju u nas.
No.
Kiedy to było?
No wtedy w tłusty czwartek.
A, czy on puścił to?
Witaj, witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. 3 maja, a ja dzisiaj śniadanie zjadłem przed chwilą. No i teraz nie wiem, zobaczę, co będę dzisiaj robił, bo ten dzień naprawdę będzie o wiele nudniejszy od wczorajszej niedzieli. Także na pewno będę film montował, ten, który żeście już obejrzeli w piątek. Także idę coś działać, idę coś robić, ale na razie Ranczo oglądam. A propos rancza, coś wam pokażę. Butelka po mamrocie. I pamiętajcie, zanim wypijecie mamrota, to uważajcie, bo możecie skończyć jak ten typek na tej butelce.
Oczywiście żartuję, ale ten szkielet się dobrze odnosi do tego, jak on smakuje, ten mamrot.
Dążył do rozwoju kultury i gospodarki. W 1773 roku powołał Komisję Edukacji Narodowej. Był mecenasem sztuki, organizował obiady czwartkowe, na które zapraszał m.in. literatów i artystów. W czasie Powstania Kościuszkowskiego został odsunięty od władzy.
Kocham historię, szczerze wam mówię.
Niestety prowadził rozrzutne życie i popadał w długi. Abdykował miesiąc po trzecim rozbiorze.
Jest prezydent Andrzej Duda. Przenosimy zatem tam swoją uwagę. Komentował te wydarzenia będzie dla nas podpułkownik Mirosław Dzięgielewski, przewodniczący Stowarzyszenia Pododdziałów Reprezentacyjnych Wojska Polskiego imienia generała dywizji Kazimierza Gilarskiego.
Dzień dobry Państwu, witam z Placu Zamkowego, a dokładniej z dziedzińca reprezentacyjnego zespołu artystycznego.
Mój ulubiony moment.
Z okazji Święta Narodowego 3 maja flagę państwową podnieść!
Z wielką ochotą bym chciał pojechać na takie obchody świąt państwowych do Warszawy, ponieważ w Lublinie już też uczestniczyłem w takich wydarzeniach. Obejrzałem uroczystości związane z Konstytucją 3 maja, a teraz zaraz się będę brał za montowanie filmu, ale jeszcze zanim wezmę się za te montowanie, podleję sobie roślinki. No to teraz sobie montuję film. Film z sadzenia drzewek z gołym korzeniem. O! I tak się toczy mój dzień dalej. Już prawie zmontowałem, tylko teraz ostateczne szlify, muzyczka i tak dalej. Ach, w końcu skończyłem. No i teraz niech się przetwarza.
Dobra, zgłodniałem, trzeba zjeść flaczki. Ostatnio w relacji na Instagramie napisałem do was takie pytanie, jak się wam podobają moje filmy. No i ci, którzy mi odpisali i prywatnie, i odpowiedzieli na tą relację, dziękuję za te miłe słowa i cieszę się bardzo.
Tak, panie, ja to wiem, bo ja żem to widział, panie, w telewizji, jak się kijami normalnie we wiadomościach.
I to by było tyle na ten vlog. Wpadajcie do Dawida na Instagram i subskrybujcie mój kanał. Kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdą moją produkcją. Jak widać, majówka moja taka była trochę nudna, trochę nienudna, no tak wszystkiego po trochu. Także, cześć!